Hej, hej. Dobry, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o problemach, których technicznie uzdolnieni i oblatani ludzie nie mają, ale normalni ludzie czasami nie wiedzą, jak to zrobić. Więc mamy coś takiego, komóreczka Alcatel C1. Nie jest takie oczywiste, jak to otworzyć. Więc od góry, na górze przy kamerce jest taka szczelina, w którą trzeba włożyć paznokieć i dookoła pomału to od tą plastikową skorupkę oddzielić od reszty i wtedy można wyciągnąć baterię stąd, włożyć kartę micro SD, na którą będziemy chcieli przerzucić zdjęcia z innej komórki. Można niby to zrobić przez Bluetooth, ale to strasznie długo by zajęło, więc na taką kartę micro SD z adapterkiem wrzucamy to do laptopa, wciskamy do szczeliny, to nam się gdzieś powinno pokazać, o właśnie, i zrobimy tutaj sobie prawy klik, nowy folder, create, o, i tutaj wrzucimy ten filmik 45. I na tej zasadzie szybciej to się dzieje, jeżeli poprzerzucamy sobie, to jest pamięć wirtualna, ta RAM. I do RAMu w tej chwili wrzucamy, tutaj mamy jeszcze 3,7, to jest wystarczająco. Filmiki mają to do siebie, że to są dosyć duże pliki.
O, i tak podejrzewam, że twórcy YouTube'owi to jest nieliczna stosunkowo widownia. Więcej ludzi chce wiedzieć po prostu, jak sobie poradzić z takimi rodzinnymi archiwami. Chrzciny, wesela, urodziny i tak dalej. O, tutaj coś dłuższego było, jakieś dłuższe ujęcie, bo 643 megabajty. Także też przeszło.
Ale już jest późno, chodź, kochanie.
No i na tej zasadzie
Jesteś znowu spocony.
z jednej komórki do drugiej
Ale no to zimne, chłodne mleczko jest, to będzie dobrze.
to jest Huawei komórka, a to jest karta
Ja nie. Co, kochanie?
do Alcatela. I tak sobie będziemy przerzucać. Mam nadzieję, <laughs> że może komuś się ta informacja przyda. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie. Trzymaj się, do jutra. Cześć. A ja będę sobie dalej to przerzucał.